Witam serdecznie na naszym następnym spotkaniu z panem Tomaszem Szecówką, który w naszej firmie jest szefem działu zarządzania ryzykiem kursowym w przedsiębiorstwie. Więc ty, drogi widzu, jeżeli masz w swojej firmie import, eksport, chciałbyś zneutralizować, pozbyć się ryzyka kursowego, to zachęcam do bezpośredniego kontaktu z nami. Tam na dole jest numer telefonu, adres e-mail. Proszę do nas się zgłosić, a pan Tomasz zrobi wszystko, żebyś spał spokojnie i nie musiał się martwić o to, co się wydarzy na rynku walutowym. Witam Cię, Tomku.
Witam Cię również.
Drodzy Państwo, zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Tomku, za nami niezwykle burzliwy czas. Wiele się wydarzyło, za chwilę będziemy mówić o tych wydarzeniach, ale przede wszystkim skupmy się na tych makroekonomicznych informacjach, które poznaliśmy w tym tygodniu. Były to przede wszystkim decyzje, była to przede wszystkim decyzja Europejskiego Banku Centralnego. Czy ona Cię zaskoczyła? Czy yy, masz jakieś przemyślenia dodatkowe do, na, na ten temat?
Znaczy nie, nie zaskoczyła w żaden sposób, natomiast na pewno jest to przesłanka e, pokazująca, że po prostu banki centralne pomimo tego zawirowania wokół e, instytucji finansowych banków w Stanach, a również w Europie, e, na razie nie wystraszyły się perspektywy jakby zadłu- wzrostu zadłużenia, wzrostu spadku płynności tych instytucji e, i kontynuują tą ścieżkę po prostu walki z inflacją i prawdopodobnie ta decyzja E C B wskazuje na to, że Fed również takie decyzje dalej będzie podejmował.
Więc yy, za chwilę będziemy przechodzić do tego, co się ma stać w najbliższym tygodniu. Natomiast chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na to, że byliśmy e, świadkami danych o inflacji dla Stanów Zjednoczonych, konsumenckiej, producenckiej. No i pytanie jest oczywiste, bo dwa tysiące dwudziesty trzeci rok ma być rokiem dezinflacji. Czy Ty widzisz to zjawisko w tych danych, które poznaliśmy dla Stanów Zjednoczonych?
No, ono być może następ, postępuje, ale nieco w niższym tempie, tak? Na zasadzie to tempo te, tego spadku inflacji spa, spadło. Eee, dosyć wysoko utrzymuje się jeszcze inflacja bazowa i w Stanach, i w Europie. Więc e, tak jak powiedziałem, będą prawdopodobnie potrzebne kolejne jeszcze zabiegi monetarne, żeby e, dać impuls do dalszego spadku tego wskaźnika inflacji, zarówno w Stanach, jak i w Europie.
Rozumiem, dobra. No i oczywiście, drodzy Państwo, w tym tygodniu najważniejsze były zawirowania w sektorze bankowym, ale pod poprzednim materiałem zamieściliście Państwo tak dużo pytań, że e, część poświęcona odpowiedzi na pytanie, czy ten kryzys będzie kontynuowany, czy też nie, będzie dokładnie zamieszczony w dziale pytań i odpowiedzi e, w drugiej części tego materiału, więc już zachęcam do tego, żeby e, przenieść się tam albo dosłuchać do tego momentu, będzie zdecydowanie więcej na ten temat. I oczywiście poznaliśmy także dane o inflacji z Polski. Co według Ciebie one nam mówią? Czy będziemy świadkami kontynuacji tendencji wzrostowej, czy nowe maksima inflacyjne są przed nami, czy też yy, tak się stanie jak w projekcji Narodowego Banku Polskiego, która zakłada, że będziemy od marca już świadkami spadków, a nawet przyspieszenia procesów yy, dezinflacyjnych w Polsce. Czy według Ciebie nowe maksima inflacji są przed nami?
Znaczy, myślę, że stało się to, co oczekiwałem, czyli to, czy oczekiwaliśmy w poprzednich jeszcze wideo nagranych pod koniec roku, że w pierwszym kwartale jeszcze ta inflacja nieco wzrośnie powyżej tych maksimów z czwartego kwartału i tak się stało. W lutym inflacja wyniosła więcej niż w listopadzie zeszłego roku. Eee, inflacja konsumencka. Eee, I być może, i tutaj też bazowa inflacja cały czas rośnie, podobnie jak w Stanach i Europie. Eee, I w Polsce po prostu ta inflacja będzie się utrzymywać na wysokim poziomie. Trudno powiedzieć, czy akurat marzec będzie przełomowym miesiącem, gdzie inflacja zacznie bardziej dynamicznie spadać. Obawiam się, że ta dynamika spadku będzie niższa niż zakłada to projekcja.
No rozumiem. Czyli według Ciebie Narodowy Bank Polski jednak będzie musiał się przychylić do tego bardziej takiego o, jastrzębiego nastawienia, tak? Myślę, że nie będzie tak jak rynek się nastawiał obniżek stóp procentowych już w tym roku.
No nie, to tutaj jeśli chodzi o obniżki w tym roku, to powtarzam to po raz kolejny, raczej się tego nie spodziewam. Pytanie, czy będzie podwyżka? Jeszcze pozostaje otwarte na zasadzie takiej, że jeśli banki centralne, pozostałe banki centralne, te największe, będą dalej podnosić koszt pieniądza i to będzie przynosiło efekt w postaci bardziej dynamicznego spadku inflacji, to być może Rada też się ku temu scenariuszowi przychyli i zrobi jeszcze jedną podwyżkę lub dwie na przełomie dru- drugiego i trzeciego kwartału na przykład tego roku.
Mhm. No i teraz przejdźmy do tych wydarzeń, które będą miały miejsce w nadchodzącym tygodniu, który się rozpoczyna. Co według Ciebie będzie najistotniejsze, najważniejsze? Czy coś poza Fedem e, radzisz naszym e, widzom, żeby zwrócili na to szczególną uwagę? Czy Fed będzie najważniejszym wydarzeniem, czy też będzie coś, co można już teraz przewidzieć także istotnego?
No Fed na pewno, posiedzenie F O M C to będzie najistotniejsze wydarzenie w tym tygodniu, ale też warto będzie zwrócić na koniec, na piątek, na odczyty danych P M I, indeksów P M I, aktywności przemysłowej i w sektorach przemysłowych, w sektorach usług w Europie i w Stanach. Też to da nam jakąś przesłankę, czy zbliżamy się z jakąś, jakimś ożywieniem gospodarczym, czy jednak się oddalamy od tego ożywienia, bo będzie to właśnie bardzo skumulowane dane z, z całego miesiąca, za cały marzec, tak, wstępne informacje. Także oprócz Fedu dla Europy i Stanów te odczyty P M I będą istotne, a w międzyczasie napłynie bardzo dużo danych istotnych też z polskiej gospodarki, które będzie warto zwrócić uwagę, skumulować je, podsumować sobie je, czy nasza gospodarka również zbliża się do ożywienia, czy jednak się od tego ożywienia oddala.
No i, i powiedz mi, według Ciebie Fed podwyższy stopy procentowe, nic nie, się nie stanie, czyli pozostaną bez zmian, a może tak jak Nomura w takim szokującym raportu mówi, powiedziała, że będzie nawet obniżka stóp procentowych w środę. Co się, czego Ty się spodziewasz?
Jeszcze na początku tego mijającego tygodnia byłbym skłonny wierzyć temu, że nie będzie podwyżki, a wręcz może być obniżka, bo po prostu władze monetarne mogły w cudzysłowie wystraszyć się tej, z tej sytuacji, jeśli chodzi o płynność sektora, amerykańskiego sektora finansowego. Natomiast ten kryzys, który gdzieś tam w zarodku został moim zdaniem w tej chwili oddalony albo po prostu zlikwidowany i raczej się skłaniam ku temu, że po prostu pójdzie to ścieżką taką, jaką zakładał Fed, czyli jednak podwyżka i to nawet podwyżka o pięćdziesiąt punktów bazowych, podobnie jak E C B.
Rozumiem. Czy według tego spodziewasz się umocnienia amerykańskiego dolara za tydzień? Czy ten nadchodzący tydzień będzie przynosił nam jednak osłabienie amerykańskiej waluty? Czego się spodziewasz?
Powiem tak, w średnim terminie dolar raczej straci na wartości, czyli gdzieś tam na wiosnę tego roku lub latem. Natomiast teraz tydzień kończy się właściwie mocniejszym nieco dolarem. Dolar się lekko osłabił w połowie tygodnia, potem jednak się umocnił, bo była awersja do ryzyka związana między innymi z informacjami dotyczącymi Credit Suisse. I kończy tydzień lekko mocniejszy, więc jest szansa, że jeśli inwestorzy uwierzą w podwyżki, to dolar będzie się w tym następnym tygodniu nadchodzącym też umacniał, ale w jakimś przedziale wahań, czyli nie między jeden zero cztery dwadzieścia a jeden zero pięć pięćdziesiąt euro dolar.
Mhm. A jakie masz przewidywania co do innych tych ważnych walut? Funt, jen, frank?
No frank ogólnie zyskał, tak, ze względu właśnie na awersję do ryzyka, to w tej chwili frank najbardziej zyskuje. Jeśli ta awersja się pojawia, już trochę mniej niż, znaczy trochę mniej dolar zyskuje, ale frank jest taką najbezpieczniejszą jednak przystanią w tej chwili, więc frank pewnie ten, tą siłę gdzieś tam zachowa, jeśli dodatkowo dolar się będzie umacniał. Natomiast no, z funtem ja jestem przekonany, że funt w średnim terminie będzie tracił na wartości. Tam z tych gospodarek największych w Wielkiej Brytanii, w U K mają największe problemy gospodarcze związane po prostu z efektami Brexitu. I to się mówi już wszem i wobec i oni, tutaj Brytyjczycy się tego przyznają, że Brexit po prostu był błędem.
Rozumiem. Przejdźmy teraz do rynku złotego, bo obserwujemy coraz większą, moim zdaniem, oczywiście relatywną siłę krajowej waluty. Tutaj amerykański dolar próbuje się umocnić, znowu testuje poziom jeden zero pięć, a jakby złoty nie chciał nawet dotrzeć do tych maksimów sprzed paru tygodni. I czy to według Ciebie sygnalizuje nam coraz większą ochotę inwestorów, żeby kupować polskie aktywa? No i co ze złotym w tym bardzo burzliwym tygodniu, który się zbliża? Spodziewasz się umocnienia czy też osłabienia?
Tak jak wspomniałeś, rzeczywiście złotówka jest relatywnie mocna i moim zdaniem właśnie to zbliża nas do scenariusza, że wiosną jeszcze się umocni. Natomiast w tym nadchodzącym tygodniu to jeszcze nie będzie ten przełomowy tydzień dla złotego, bo jeśli dolar zyska na wartości, to złotówka pozostanie nieco słabsza, czyli po prostu nie będzie mogła się umocnić. Może w ten sposób po prostu nie będzie miała impulsu do dalszego umocnienia, więc pozostanie w przedziałach wahań, w których dotychczas się porusza, czyli dla euro to będzie mniej więcej cztery siedemdziesiąt trzy, cztery sześćdziesiąt osiem, a dla dolara takie przedziały między cztery trzydzieści dziewięć, cztery trzydzieści osiem dół, a góra mniej więcej cztery czterdzieści pięć, czterdzieści sześć.
Okej, dobra. Drodzy Państwo, przypominam, pan Tomasz jest szefem działu zarządzania ryzykiem kursowym w przedsiębiorstwie. Pomaga importerom albo eksporterom. Więc, drodzy Państwo, jeżeli macie import albo eksport, chcielibyście zneutralizować i pozbyć się ryzyka kursowego, to zachęcam do bezpośredniego kontaktu z nami. Tam na dole jest numer telefonu i adres e-mail. Proszę wysłać zgłoszenie, a pan Tomasz zrobi wszystko, żebyś spał spokojnie i nie musiał się martwić o wahania na rynku złotego. I tradycyjnie przechodzimy teraz do drugiej części, czyli pytań i odpowiedzi. Naprawdę pod poprzednim materiałem było bardzo dużo, nie wiem, czy nie była rekordowa ilość pytań. Za chwilę zaczniemy na nie wszystkie odpowiadać, ale zachęcam także, żeby pod tym materiałem także zamieszczać następne pytania, a my w przyszłym tygodniu na nie odpowiemy. Dobrze, zaczynamy. Pierwsze pytanie, użytkownik D O. Ja bym chętnie wysłuchał opinii na temat zachowania giełdy w najbliższym czasie. Czy aktualne sytuacje nieco zakrzywiają korelację choćby dolara, czy też obligacji z rynkiem akcji?
No tak, no tutaj rynek akcji dostał taki impuls dosyć negatywny, tak, od, ze strony tych informacji płynących z sektora finansowego europejskiego i amerykańskiego. I pewnie teraz będzie próbował odreagować, także mimo tego umacniającego się dolara może giełda trochę zyskać i to tak rzeczywiście ta korelacja się może rozjechać.
Mhm.
Tak uważam.
Okej, dobra. Następne pytanie. Użytkownik Andrzej Kaskiewicz. Jak może zachować się amerykański dolar w świetle zawirowań w sektorze bankowym w Stanach Zjednoczonych? Po ostatnich wydarzeniach z S V B, bo zamieszanie chyba dopiero się zacznie. Czy zamieszanie nie będzie przeszkodą dla dalszych podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych?
No tak, tutaj już nawiązaliśmy trochę do tego tematu. Moim zdaniem na razie to nie będzie przeszkoda, ponieważ temat S V B został dosyć szybko ogarnięty przez administrację rządową i również amerykański Fed. Te związane cyrkulacje z Credit Suisse w Europie też zostały na razie zażegnane, chociaż nie wiem na jak długo.
Na pewno ten problem gdzieś tam jest przykryty, natomiast na razie nie widzę powodów do tego, żeby Fed zakończył walkę z inflacją, więc te podwyżki raczej będą miały miejsce.
Dobra. Następne pytanie. Użytkownik Dariusz Szlecht. Jakie prognozy dla N O K P L N, norweska korona do złotego, przy spadających cenach ropy i gazu? Jakich poziomów możemy się spodziewać w najbliższych tygodniach?
No tak, tutaj rzeczywiście no, norweska korona jest najsłabsza do euro od trzech lat, również do złotówki bodajże od dwóch lat jest najniższy kurs, więc jest pewne ryzyko przy dalszym spadku cen ropy i gazu, że, że ta deprecjacja norweskiej korony będzie postępować, czyli poziomy w okolicy zero przecinek trzydzieści osiem, poniżej zero przecinek czterdzieści na złotówce możemy zobaczyć. Chociaż no, to jest jeden z czynników, nie, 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 jest to nie są to wszystkie czynniki, jak cena ropy i gazu jest jednym z czynników, więc patrząc się tylko na to, jest ryzyko, że, czy też szansa, że, że ta korona się jeszcze osłabi i po prostu będzie tańsza. Natomiast y, trzeba byłoby to dogłębnie przeanalizować gospodarczy, pod względem gospodarki, także jeśli tutaj pan ma jakąś firmę, czy, czy związane to jest z walutą, to zapraszam do konsultacji.
Jasne, dobra. Następne pytanie. Użytkownik Michał Bober zadaje długie pytanie, troszeczkę je skrócimy. Im więcej pana Tomka na kanale, tym lepiej. Musicie, e, panowie, e, może skusicie się panowie na rozmowę dotyczącą poprzednich kryzysów, ich przebiegu i podobieństwa do obecnego, jak i również jakie mogą być możliwe roz-, scenariusze rozwoju kryzysu, który teraz trwa.
No tak, no to byłaby dyskusja na dłużej, pewnie i godzinę mogliśmy o tym dyskutować, natomiast tak w wielkim skrócie, na razie ten kryzys nie będzie przypominał poprzedniego, ponieważ poprzedni kryzys był związany po prostu z brakiem pewnych działań ze strony Fedu, które dopiero wtedy zostały wdrożone, a te, czy Fedu, czy władz, czy administracji, prawda? A teraz, tak jak widzieliśmy, administracja i władze monetarne zareagowały bardzo szybko i na razie zlikwidowały w zarodku problem, więc na pewno nie będzie to miało przebiegu podobnego do tych kryzysów z dwa tysiące ósmego czy dwa tysiące jedenastego roku. Mówimy o kryzysie po Lehman Brothers czy, czy tym kryzysie zadłużeniowym w Europie. No, no ale mówię, to jest już dłuższa dyskusja, jakie będą jeszcze podobieństwa i co się może wydarzyć, to, to by trzeba było osobne wideo nagrać.
Dobra. Następne pytanie, użytkownik Washing Machine. Jak bardzo złą wiadomością jest fakt, jest wejście w skład WIG-u dwudziestego kolejnego banku? Pytam się w kontekście upadku S V B, zbliżającego się ogłoszenia wyroku T S U E i faktu, iż WIG dwadzieścia ze względu na swoją relatywną płynność jest najbardziej atrakcyjny dla inwestorów zagranicznych.
To znaczy rozumiem, że tutaj mm, pytający obawia się tego, że te wszystkie czynniki, o których wspomniał, wpłyną na płynność sektora, tak, i cały, cały sektor bankowy podupadnie i, dzięki, i przez to WIG straci mocno na wartości. Na pewno jest takie ryzyko, natomiast na razie ono się nie krystalizuje, więc w najbliższym kwartale lub dwóch nie spodziewam się takiego, takiego scenariusza.
Dobra, następne pytanie. Użytkownik Kunio, Kuniowski Kunio. Witam szanownych panów. Jaka będzie według panów przyszłość srebra? Czy news o pomyśle zakupu kopalni srebra przez Elona Muska oznacza, że bitwa o srebro dopiero się rozkręca, a nią wysokie ceny tego kruszcza, kruszca?
Mhm. Ja Kwestie dotyczące pana Elona, ja myślę, że to są krótkoterminowe spekulacje i raczej no, nie będzie miało to wpływu na średnioterminowy przebieg notowań srebra. Natomiast myślę, że cena srebra podąży w ślad za ceną, ceną złota i będzie po prostu rosła w tym roku, wraz ze spadkiem wartości dolara również, więc spodziewam się wyższych cen srebra.
Ok, dobra, następne pytanie. Użytkownik Hubert Gawlik. Częściowo już odpowiedziałeś na to pytanie, natomiast panowie, jaka prognoza dla kursu funt do złotego w przyszłym kwartale? Czyli na, do końca czerwca.
Tak, no tutaj funt, pomimo tego, że złotówka zostaje słaba, to, to, to funt też się osłabia do złotego, więc myślę, że możemy zobaczyć poziomy między, na koniec kwartału, tak, to pomiędzy pięć dziesięć a pięć piętnaście, może takie, takie poziomy zobaczyć.
Ok, następne pytanie. Użytkownik Patrycja Uznańska albo użytkowniczka Patrycja Uznańska. Jaka jest cena złota? Jak, a, witam. Jak cena, jaka będzie cena złota i srebra na koniec tego roku?
Hmm. Znaczy na pewno, tak jak wspomniałem, moim zdaniem, znaczy na pewno, nie jest nic na pewno, ale z dużym prawdopodobieństwem cena złota i srebra będzie rosła. Natomiast jak ona będzie na koniec roku, to, to trochę za długi okres. E, mogę powiedzieć z prawdopodobieństwem powiedzmy sześćdziesiąt do czterdziestu, że to będzie w okolicy dwa trzysta, dwa pięćset za uncję złota i powiedzmy, że między dwadzieścia osiem a trzydzieści dolarów za uncję srebra.
Ok, następne pytanie, bardzo rozbudowane. Użytkownik, no to co? Historycznie przez ostatnie sto lat wszystkie y, okresy wyższej inflacji kończyły się biedą. Takich okresów w czasie y, w, w U S A było sześć albo osiem, jak dokładnie nie pamiętam. I zawsze kończyły się tak samo, czyli biedą. Czy generalnie będzie tak samo i tym razem? Czy szykuje się bieda w Polsce? A czy generalnie i na całym świecie?
Znaczy tak, no zależy po prostu z jakiej, na jaką warstwę społeczną spojrzymy, no bo rzeczywiście ludzie, którzy w tej chwili, którzy przed, przed jeszcze kryzysem, czy tam wzrostem inflacji byli e, ubożsi, no to na pewno doświadczają dużo mocniej cen, tych wzrostów cen i można powiedzieć, że zbiednieli i można powiedzieć, że czują się biedni, ponieważ nie stać ich na być może nawet podstawowe produkty, szczególnie jeśli mówimy nie tylko o krajach Europy, ale tam już o Afryce i, i tego typu kierunkach. Na pewno też nie pomaga, czy też bardzo e, duży wpływ na tę biedę ma wojna na Ukrainie, która był, wojna Ukraina była takim spichlerzem Europy i świata, więc e, też to ma wpływ zdecydowany. Więc tak, no może być okres biedy, natomiast pewnie nie będzie on dotyczył e, ludzi, którzy po prostu e, byli w tej klasie wyższej czy średniej zarobków e, w Europie.
Okay. Następne pytanie, użytkownik labo- laboratorium badawcze. Dobrze mówicie, ale co z naszą giełdą i czy euro, dolar w górę i także nasze indeksy giełdowe?
Mówimy o średnim terminie, tak? No tutaj e, jeśli poszczególne dane z kolejnych miesięcy i kwartałów będzie wskazy- będzie, będą wskazywały, że jednak zbliżamy się do ożywienia, a nie, a nie oddalamy się od tego ożywienia gospodarczego, to tak, to w średnim terminie giełda powinna zyskać, a również i euro-dolar powinien wzrosnąć w tym wypadku, jeśli ta awersja do ryzyka zostanie ograniczona.
Dobra, następne pytanie, użytkownik Dejker. W co zainwestować dolary, których nie chce się pozbyć? Niestety obligacje amerykańskie, które dałyby y, parę procent, nie mogę w Polsce kupić. Czy jest jakaś alternatywa?
Myślę, że można kupić surowce inwestycyjne w dolarach. Tutaj firmy, które sprzedają powiedzmy monety inwestycyjne czy sztabki, mogą też te dolary przyjąć, bo oni mają koszty w dolarach, więc prawdopodobnie dałoby się to zrobić.
Mhm. Pan, e, kolejne pytanie, użytkownik Piotr bez nazwiska. A czy polskie banki nie są w podobnej sytuacji? No, generalnie, generalnie w stosunku do tego, co się dzieje na przykład z Credit Suisse, czy też w Stanach Zjednoczonych.
Tak. Nie pamiętam, czy już my o tym rozmawialiśmy, czy nie na, na poprzednim wideo, ale tak, rzeczywiście ten kryzys, to co się działo z Silicon Valley Bank, może się wydarzyć w Polsce, ponieważ banki są również obciążone długoterminowym długiem, szczególnie banki, banki państwowe są obciążone długoterminowym długiem państwowym, dziesięcio lub nawet wyższymi obligacjami, dziesięcioletnimi lub, lub dłuższymi.
Już nie, jeszcze nie. Mhm, mhm.
I przy dalszym wzroście kosztów pieniądza, który na razie nie postępuje, ale może nastąpić, rzeczywiście taki problem może się pojawić. Jest to taka tykająca bomba, jeśli chodzi o sektor finansowy.
Miejmy nadzieję, że ona się nie zrealizuje, nie wybuchnie.
Okej, dobra. I ostatnie pytanie. Użytkownik Pitbull Terrier jeden. E C B nie ma takich możliwości podnoszenia stóp jak Fed. Czy kraje takie jak Włochy będą w stanie obsłużyć swój dług publiczny, gdy koszt pieniądza jeszcze wzrośnie? Inflacja w Unii Europejskiej i tak jest wyższa niż w U S A, to powinno osłabić euro. Dlaczego tak się nie dzieje?
Dobre pytanie, tak, na zasadzie takiej, że dlaczego euro jeszcze jest takie mocne? Być może jest to związane z tym, że po prostu euro było przez dwa trzy kwartały bardzo słabe, w okolicy parytetu i w tej chwili po prostu odreagowuje. Kurs lekko odreagowuje, co nie oznacza, że jakoś tam moc, zdecydowanie wierzą w tą walutę. Ten dysparytet, to jest pytanie o dysparytet stóp procentowych. Jeśli pomimo podwyżek stóp procentowych w Fedzie i E C B ten dysparytet stóp utrzyma się na korzyść dolara, no to dolar jednak, ten euro-dolar będzie poniżej jeden dwadzieścia, bo taki średni kurs wyjściowy dla euro-dolara to jest jeden dwadzieścia, jeden piętnaście. Więc jeśli ten dysparytet stóp utrzyma się na korzyść dolara, no to euro-dolar w średnim terminie utrzyma się poniżej jeden dwadzieścia, czy tam długim terminie. Natomiast jeśli stałoby się tak, że rzeczywiście w Europie podnieśliby stopy wyżej niż w Stanach, co jest mało prawdopodobne, tak jak wspomniał pytający, to wtedy może być tak, że euro-dolar w długim terminie wzrośnie powyżej jeden dwadzieścia.
Okej, dobra. Dziękuję Państwu za zadanie tych pytań. Zachęcam tam, żeby na dole w dziale komentarzy zadawać następne pytania, a my w przyszłym tygodniu na nie wszystkie odpowiemy. Dziękuję Ci, Tomku, za spotkanie, dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały oczywiście niosą dla Was jakąś wartość, a tych wszystkich, którzy mają import albo eksport, chcieli się, chcieliby się pozbyć, zabezpieczyć ryzyko kursowe, zneutralizować to ryzyko, zachęcam do bezpośredniego kontaktu z nami. Tam na dole także w dziale, e, w opisie jest numer telefonu, adres e-mail. Proszę do nas zadzwonić, a Pan Tomasz zrobi wszystko, żebyście spali spokojnie i nie musieli się martwić o to, co się wydarzy na rynku e, złotego, czy będzie osłabienie, czy też umocnienie krajowej waluty. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i widzimy się i słyszymy w przyszłym tygodniu. Pozdrawiam!